Ja pozwoliłem sobie zacytować definicję social sellingu no, z samego źródła, czyli, yy, czyli od LinkedIn. I jak widzicie, ona może nie jest zaskakująca, ale zwraca uwagę na pewne ważne elementy, których czasami w tych działaniach social sellingowych brakuje. Zobaczcie, że oni mówią o tym, że social selling to jest wykorzystanie potencjału mediów społecznościowych do budowania właściwych prospektów, właściwych kontaktów. Nie mówią o tym, że tych prospektów musi być bardzo dużo. Czyli pierwszy element to jest właśnie ta precyzja. Drugi element to jest ten element pośredni, czyli budowanie relacji opartej o zaufanie. No, w naszym przypadku, w przypadku tego typu działań, tu możemy to zaufanie budować głównie w oparciu o dzielenie się wiedzą, no bo przecież nie znamy się jeszcze osobiście. No i oczywiście ostatecznym elementem jest osiągnięcie w tym przypadku celów sprzedażowych, no bo mówimy o, o social sellingu. Więc zobaczcie, social selling nie jest działaniem tylko i wyłącznie marketingowym, tylko i wyłącznie zasięgowym. Ono jest działaniem w miarę precyzyjnym, wymagającym dzielenia się wiedzą i wymagającej pewnej dyscypliny, która pozwala na to, żebyśmy te aktywności social sellingowe wreszcie na końcu przełożyli na działania sprzedażowe. I o tych trzech elementach będę dziś mówił podczas tego webinaru. Skoro już wiemy, jak, ten, jak te działania mają wyglądać, to podzielmy je sobie na kawałki. Znaczy przejdźmy do takiego obszaru bardziej operacyjnego. My dzielimy elementy tych działań social sellingowych na cztery grupy. Po pierwsze i najważniejsze to jest zaangażowanie właściwych osób, wewnętrznych ekspertów. My tą grupę dzielimy znowu na trzy części. Jak widzicie, mamy do czynienia z ekspertami wewnętrznymi, czyli ludźmi, którzy mają dużą wiedzę, nie zawsze potrafią się nią dzielić i nie zawsze mają duże zasięgi, czy nawet w ogóle są obecni w mediach społecznościowych. To jest pierwsza grupa. Źródła wiedzy, można takich nazwać. Druga grupa to są promotorzy tej wiedzy, czyli ludzie, którzy zazwyczaj są w roli sprzedawcy albo business development managera, czyli ludzie, którzy powinni tą wiedzę móc wykorzystać, czyli dostarczyć ją do swoich potencjalnych klientów właśnie za pośrednictwem LinkedIn. I oczywiście to nie jest tak, że ktoś jest tylko ekspertem albo tylko sprzedawcą. Bardzo często te role są łączone. Ja bym sobie życzył, żeby tak to działało, że łączymy, czyli wielu ekspertów będzie sprzedawcami, wielu sprzedawców będzie, będzie ekspertami, ale pewne aktywności tutaj możemy sobie podzielić. No i wreszcie trzecia grupa, bardzo ważna, organizator. Zazwyczaj ta, to zadanie leży po stronie marketingu, czyli osoby, zespoły, które sprawiają, że ta wiedza ekspertów wewnętrznych przybiera jakąś formę.
Zaczyna być widoczna jako artykuł, prezentacja, materiał wideo i już w tej formie da się dzielić w mediach społecznościowych. Czyli ten, ta, ta grupa ludzi, którzy są zaangażowani, zaraz powiem jeszcze o czwartej grupie, ona jest niezbędna, żeby te działania social sellingowe były skuteczne. Dlaczego? Bo bez źródła wiedzy eksperckiej nie będzie budowania marki osobistej nikogo, ani sprzedawcy, ani eksperta. Nie będzie budowania marki eksperckiej firmy, nie będzie też zasięgów ani zaangażowania. Będzie za to desperacja sprzedawców. Potem widzicie często, że są ludzie, którzy są bardzo aktywni, ale niewiele mają do powiedzenia, bo bardzo by chcieli wykorzystać LinkedIn, natomiast nie mają wsparcia w postaci dobrych treści. I to jest frustrujące dla obu stron, dla tych, którzy te treści w cudzysłowie produkują i tych, którzy je potem muszą niestety czytać. Więc połączenie tych trzech ról, czyli ekspert, sprzedawca, promotor i organizator, to jest dobry miks odpowiedzialności. I tutaj oczywiście te zadania mogą być wymieszane. To nie jest tak, że są czyste, czy, czyste typy, ale tego typu działania powinny być elementem programu social sellingowego. To jest pierwszy element, zaangażowanie odpowiednich osób. Drugi element to są treści, czyli efekt tego zaangażowania. Te treści nie są czymś ekstra generowanym, czyli jeżeli firma ma swoją strategię treści marketingową, to te treści powinny być do wykorzystania również w kanale społecznościowym. Technicznie rzecz ujmując, social selling dla marketera to jest kanał dystrybucji treści. Czyli jeżeli my stworzymy dobre, wartościowe treści w oparciu o wiedzę o potrzebach klienta, o etapach procesu decyzyjnego, to te treści będą doskonale się nadawały do tego, żeby wykorzystywali je potem sprzedawcy w działaniach swoich social sellingowych, tych precyzyjnych i my jako marketerzy w tych działaniach bardziej, bardziej masowych, nastawionych na, na zasięgi. Bardzo ważny jest tutaj element spójności. To znaczy, jeżeli chcemy rzeczywiście przebić się przez ten szum informacyjny, który na LinkedIn jest coraz większy, to my rzeczywiście musimy zadbać o pewną spójność i w ten sposób przechodzimy do trzeciego elementu działań social sellingowych, jakim jest strategia, czyli pewien plan, który tą spójność w jakimś sensie wymusi. To znaczy najpierw musimy ustalić, co my tak naprawdę chcemy komunikować na LinkedIn, bo nasi sprzedawcy, nasi eksperci będą mieli bardzo różną wiedzę. Bardzo często w ramach budowania strategii komunikacji, strategii marketingowej, tak naprawdę skupiamy się nad tym, czego nie mówić, po to, żeby do klienta dotarł komunikat bardzo spójny. A później, jeżeli już przełożymy te działania na efekt w postaci spotkania z klientem, możemy już klientowi opowiadać szerzej o pewnych działaniach, ale bardzo często dobrą praktyką jest to, żeby w jakiś sensie zawęzić swoje pole zainteresowań, czyli te pole tematów, które publikujemy na LinkedIn, po to, żeby jak najszybciej wywołać pewien, pewne skojarzenie z zagadnieniem, czyli weźmy sobie przykład naszej firmy, czyli Grow Consulting. My robimy wiele rzeczy, ale tak naprawdę skupiamy się w tej chwili na działaniach typu marketing automation i budowaniu strategii marketingu w obszarze digital. Potem, kiedy przychodzimy do klienta i rozmawiamy, pojawiają się różne tematy, prowadzimy też działalność agencyjną, robimy content i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie na, na potrzeby tego, żeby klient w miarę szybko zrozumiał, czego od nas może oczekiwać, my staramy się zawężać swój obszar tematyczny, właśnie też chociażby komunikując social selling, żeby lepiej klientowi zapaść w pamięć, bo tych tematów, komunikatów na LinkedIn jest bardzo dużo, więc trzeba naprawdę się dobrze zastanowić nad tym, z czym my chcemy się klientowi kojarzyć. To jest oczywiście temat na bardzo dużo, dużo szerszy webinar. Jeżeli będziecie zainteresowani, to, to chętnie taki webinar przygotujemy na temat budowania strategii komunikacji i marki w, w obszarze B dwa B. Drugi element strategii to jest pewna konsekwencja, czyli musimy sobie ustalić, no chociażby jak często my publikujemy te treści, no bo za tym będzie szło zobowiązanie do ich produkcji, czyli jeżeli chcemy publikować chociażby co drugi dzień, to musimy mieć coś ciekawego do publikacji. Więc taki plan wymusza też zbudowanie strategii produkcji treści i musimy się zgodzić, czy mamy zasoby, czy mamy budżet, czy mamy ludzi, którzy mogą tych treści robić więcej, czy raczej własnych treści będzie mniej, a akurat skupimy się na tak zwanej kuracji treści, czyli na przykład przesyłaniu dalej z jakimś komentarzem treści zewnętrznych ekspertów z innych firm na przykład. To też jest element strategii, musimy się na to zgodzić i na to umówić. Wreszcie ostatni element strategii to jest to, no, co my robimy z efektem tego działania, czyli jeżeli już mamy, powiedzmy, duże zasięgi, duże zaangażowanie, czyli ta, ta sieć nam się rozrasta, no to co możemy zrobić, żeby przejść z etapu budowania świadomości do etapu budowania już bardziej zaawansowanych etapów procesu sprzedaży. I wtedy znowu pewne elementy związane chociażby z do-, nowymi formami zaangażowania. No taką formą może być na przykład webinar, tak? Czyli jeżeli my budujemy jakąś świadomość wokół tematu, to jednym z elementów, który nam weryfikuje skuteczność tego, te, tej świadomości, no jest to, czy my te działania prowadzimy w sposób, w sposób skuteczny, czy na przykład osoby przychodzą na webinar później. Więc to wszystko powinno być zapisane w strategii po to, żebyśmy działali w sposób spójny. Czwartym elementem dobrej, dobrego planu social sellingowego jest zestaw narzędzi i to w tej kolejności powinno być rozpatrywane. Narzędzia zawsze na końcu. To są narzędzia do tworzenia treści, do formatowania treści, do ich dystrybucji, do ich promocji, wreszcie do pomiaru. To są takie narzędzia jak chociażby Sales Navigator, który umożliwia dużo skuteczniejsze dotarcie do specyficznej grupy na, na LinkedIn, czy Marketing Automation, który właśnie zapewnia nam tą, tą, tą łączność pomiędzy budowaniem świadomości a generowaniem leadów. Narzędzia Marketing Automation dobrze się łączą z działaniami social sellingowymi. O tym też mam zamiar opowiedzieć na następnym webinarze. Ale pamiętajcie proszę o tym, żeby nie zaczynać od narzędzi, bo bardzo często widzę ten błąd i on powoduje, że po pierwsze wchodzimy w koszty, bo te narzędzia często są płatne, a nie potrafimy jeszcze wykorzystać potencjału LinkedIna takiego organicznego, więc ponosimy koszty, nie widzimy efektu, pojawia się frustracja. Po drugie, rozpraszamy się. Te narzędzia mają różne funkcje, testujemy je, bawimy się nimi i ten element tak zwanego gadżeciarstwa zaczyna dominować, przykrywa nam to, co jest istotą działania social sellingowego, czyli dzielenie się wiedzą i budowanie wartościowej sieci kontaktów. Więc pamiętajcie proszę, żeby w odpowiedniej kolejności budować ten full plan. Przede wszystkim zacznijcie od ludzi, od zebrania ludzi, którzy się chcą zaangażować. Ja kiedyś byłem na bardzo ciekawym spotkaniu z profesorem Santorskim, który mówił o tym, że około czterdzieści procent osób angażuje się w życie firmy w sposób większy niż jest to, że tak powiem, wymagane przez ich opis stanowiska. Podobnie jest w social sellingu. Znaczy, jeżeli czterdzieści procent handlowców czy marketerów zaangażuje się w social selling, to naprawdę to jest dobry wynik.